Witam w kolejnym odcinku Tak Lepiej, a ze mną jest dzisiaj Anna. Cześć, Anna.
Witam.
Porozmawiamy o takim ABC zmian klimatu. Jest to temat, który jest bardzo obszerny. My mamy dzisiaj takie duże wyzwanie, żeby w takiej pigułce to wszystko zawrzeć. Więc od razu wybacz, że to moje takie pierwsze pytanie będzie dość obszerne i wiem, że pewnie odpowiedź mogłaby trwać bardzo długo, ale czym w ogóle jest właśnie ta obecna zmiana klimatu?
Jasne, no mamy tylko kwadransik, więc właśnie postaramy się przypomnieć czy nakreślić te kluczowe elementy. Ale jeżeli chodzi o twoje pytanie i w ogóle zmianę klimatu, no to oczywiście jest szalenie istotne, żebyśmy zrozumieli, czym to jest. Warto ten temat zrozumieć, żeby po prostu rozumieć, co się dookoła nas dzieje, bo zmiana klimatu już teraz wpływa na fizyczne otoczenie, to co się po prostu fizycznie dzieje dookoła nas, to co się dzieje też z pogodą, z warunkami, ale też wpływa na różne działania, decyzje polityczne, gospodarcze, to co się dzieje w społeczeństwach, więc no, jeżeli chcemy wiedzieć, jak funkcjonuje obecnie rzeczywistość, no to ten temat też jest istotny do zrozumienia. No i na czym to polega? Paliwa kopalne powstawały przez miliony lat. Węgiel, ropa, gaz, miliony lat, żeby to się wszystko ukształtowało. I teraz my od czasów rewolucji przemysłowej, czyli przyjmujemy od 1850 roku, te 170 minionych lat wydobyliśmy ogromne ilości tych paliw kopalnych, spaliliśmy je i wskutek tego dokonaliśmy emisji bardzo dużych ilości dwutlenku węgla do atmosfery. I teraz gdyby nie to, co się przez ten bardzo krótki czas 170 lat zadziało, to taka ilość tego dwutlenku węgla nigdy by w jakiś naturalny sposób do atmosfery nie trafiła. No więc zaburzyliśmy ten naturalny obieg węgla jako pierwiastka, to bo mamy obieg węgla pomiędzy, wiadomo, hydrosferą, litosferą, atmosferą, biosferą, więc pomiędzy tą strefą żywą, a wodą, a skałami, a atmosferą ten węgiel pierwiastek sobie w różnych postaciach krąży. No ale to, co się zadziało od czasów rewolucji przemysłowej, właśnie ten naturalny obieg zaburzyło, ponieważ po prostu wypompowaliśmy te ogromne ilości CO2 do atmosfery i wpłynęliśmy przez to na naturalny mechanizm regulacji klimatu, jakim jest efekt cieplarniany. I tutaj czasami klimatyczni sceptycy, to co się też czasami spotykam na warsztatach, że ktoś powie, no jakie wielkie ilości CO2, przecież wulkany. Wulkany z pewnością emitują dużo, dużo więcej niż ludzkość. No i jak się doinformujemy, to jest to jeden z tych często powtarzanych mitów klimatycznych, te emisje, ilość emisji z wulkanów, to co szacujemy jako emisje z wulkanów, to jest około 1% tego, co emitujemy jako ludzkość.
No ale ktoś może powiedzieć, no dobrze, no to jak nie wulkany, znowu jakiś sceptyk klimatyczny, no to przecież wszystkie inne źródła emisji. No i zgadza się, że tych naturalnych źródeł emisji CO2 mamy bardzo dużo. Oddychanie, funkcjonowanie, tak? I rozkład organicznej materii i tak dalej, więc mamy oczywiście dużo, dużo większe naturalne emisje CO2 i te ludzkie to jest jedynie kilka procent całościowych, ale jest jedna kluczowa różnica, że w naturze mamy emisję i pochłanianie i to w określonym balansie, tak? A my jako człowiek przez naszą działalność i przez spalanie tych paliw przez tak wiele milionów lat powstałych, my ten balans zaburzamy, ponieważ dokładamy emisji, ale nie pochłaniamy. Więc jedynie dokładamy, tak? I tutaj taka metafora, która czasami pomaga, to jest metafora wanny. Jak sobie wyobrazimy wannę, która jest pełna, no to wanna to będą te nasze naturalne pochłaniacze węgla, ocean, fotosynteza, a woda do pełna to będą naturalne emisje. Więc tyle, co jest wyemitowane, zgadza się z tym, ile pochłaniacze pochłaniają i nie mamy jakichś zaburzeń. Teraz, jeżeli ja przyjdę z wiadrem wody, to nie jest duża ilość wody w stosunku do całej wanny, prawda? To nie jest. No ale jeżeli mamy tam już określony balans i teraz ja to wiadro doleję, to mimo, że to nie było dużo, no to spowoduje się wylanie tej wody z wanny. Więc niby nieduża ilość, ale jednak bardzo znaczący skutek. I druga rzecz, o jakiej musimy pamiętać, to jest to, że ludzkie emisje się kumulują. Więc ludzkie emisje roczne są może nie aż takie wielkie, no ale teraz to CO2 nam nie znika z atmosfery. Ono tam pozostaje, te emisje się kumulują, dlatego też mówiąc w ogóle o sprawiedliwości klimatycznej, o tym, czego teraz oczekujemy na przykład od rządów krajów, patrzymy też na emisje historyczne, czyli to, ile kto wyemitował przez ostatnie kilka dekad. Więc wracając jeszcze krótko do efektu cieplarnianego, bo tutaj może się na tym pierwszym pytaniu skupimy więcej, bo to jest naprawdę kluczowe, no to sam efekt cieplarniany też warto zrozumieć i na czym on polega. Tutaj też różne metafory stosujemy. Generalnie chodzi o to, że ta warstwa gazów cieplarnianych, jaką mamy w atmosferze, reguluje warunki na naszej planecie, ponieważ te gazy cieplarniane pochłaniają energię, jaka ze Słońca trafia i oddają ją we wszystkich kierunkach, to znaczy się i w kosmos, i z powrotem do planety. I teraz zwiększenie stężenia tych gazów cieplarnianych, w tym CO2, powoduje, że większa ilość tej energii zostaje na naszej planecie, bo wraca w tym kierunku i nie może się wydostać po prostu z powrotem do wszechświata. Więc no na tym właśnie polega zmiana klimatu, że my dokonaliśmy deregulacji tego dobrze skalibrowanego systemu regulowania systemu klimatycznego. No to mamy po prostu nadwyżkę energii na naszej planecie, mamy zaburzony bilans energetyczny, no i coś się z tą energią musi dziać, ona gdzieś trafia.
No i jednym z tych dużych skutków są właśnie częstsze i bardziej intensywne, ekstremalne zjawiska pogodowe, co właśnie wynika z tego zaburzonego bilansu energetycznego, więc
W momencie, kiedy nagrywamy tą naszą wideorozmowę, to właśnie wczoraj w Trójmieście i nie tylko były strasznie duże opady, takie, które równały się opadom ponad miesięcznym, a to wszystko spadło w jeden dzień, także dobrze, że używasz też tych metafor, no bo wydaje mi się, że takim wyzwaniem może być właśnie zrozumienie powagi sytuacji, no bo przecież wszystko jest w porządku, popadał sobie deszcz, ale te zjawiska się nasilają i tutaj podkreślasz ten duży wpływ, ogromny wpływ człowieka, tak, ten wpływ antropogeniczny. Więc zastanawia mnie to, jak daleko ta obecna zmiana już się posunęła, no i jakie jest obecne tempo tych zmian klimatu na stan dzisiejszy, tak, czyli kiedy rozmawiamy w połowie 2025 roku.
tak. Mhm. No na pewno to tempo bardzo przyspiesza, tempo zmiany. Zaobserwowaliśmy, że mamy już wzrost średniej temperatury o 1,2 stopnia od tej epoki przedprzemysłowej, chociaż już najnowszy raport wskazuje, raport WMO, czyli World Meteorological Organization, Światowej Organizacji Meteorologicznej, mówi już o 1,3, 1,4 stopnia tego średniego tej wzrostu temperatury globalnej. No i mamy generalnie różne raporty, gdzie mamy to wszystko pomierzone. Mamy raporty IPCC, czyli Intergovernmental Panel for Climate Change, Międzyrządowego Panelu do Spraw Zmiany Klimatu, czy też raporty właśnie tej Międzynarodowej Organizacji Meteorologicznej, czy bardziej skupione na Europie, projekt Copernicus, który też pokazuje właśnie ten przyspieszający wzrost temperatury właśnie w Europie, czy European Environmental Agency, Europejska Agencja Środowiskowa, która też się skupia właśnie na tym, co się dzieje w Europie. No i teraz właśnie znowu moglibyśmy się zastanowić, no zaraz przyspiesza, przyspiesza i było 1,2, już jest 1,4, czy to jest dużo? Wzrost średniej temperatury globalnej o 1,4 stopnia, czy tu my się mamy tym martwić? No i często problem leży w tym, że myślimy o pogodzie, a nie o klimacie. Pogoda, czyli coś lokalnego, krótkotrwałego, czy dzisiaj mam 19 stopni w Warszawie, czy mam 20, to może się wydawać mała różnica, tak? Ale w skali całego świata, w skali średniej temperatury globalnej, no to to jest gigantyczna zmiana dla całego systemu. I tutaj znowu dobra metafora, wiele razy już przez różne osoby też wykorzystywana, powtarzana, bo naprawdę trafia do ludzi, to jest porównanie z temperaturą naszego ciała. Jeżeli się zapytam ciebie, jak masz 37, a 39, czy to jest duża różnica? Przecież to tylko 2 stopnie. No Marcin, przestań narzekać, jak ma 39 stopni. Przecież to tylko 2 stopnie różnicy, czy tam 2,5 od zdrowego stanu i zdrowej temperatury Więc jak pomyślimy właśnie o żywym organizmie, to zupełnie już inaczej wtedy na to patrzymy. A przecież ekosystemy, których ta zmiana klimatu dotyczy, no to też jest biosfera, tak? To też są żywe organizmy, więc trochę inaczej zaczynamy wtedy na ten 1 czy 2 stopnie myśleć, czy jak myślimy o 0, minus 1 i zmianę stanu z ciekłego na stały i tak dalej, więc ten 1, 2, 3 stopnie to są naprawdę bardzo duże różnice. No i też jeszcze, jeżeli chodzi o to właśnie podawanie tego wzrostu i trochę nadanie tego kontekstu temu wzrostowi, to przypomnę, pewnie też wiele osób już słyszało, że w 2015 roku doszło do podpisania porozumienia paryskiego, czyli takiego międzynarodowego porozumienia, w którym no można powiedzieć wszystkie kraje świata, bo to było 194 ze 196 krajów ONZ-u, podpisały się pod tym porozumieniem, że chcemy zrobić wszystko, żeby wzrost utrzymać na poziomie poniżej 2 stopni, a tak najlepiej to właśnie 1,5 stopnia. Wiele osób teraz też mówi, no tak, ale Stany się wycofały z tego porozumienia, bo Trump wyciągnął Stany z porozumienia za pierwszym razem, jak był prezydentem, potem Biden wrócił, potem Trump znowu wyciągnął, ale z takich świeżych informacji, to dosłownie kilka dni temu Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości w Hadze, International Court of Justice, wydał opinię, że kraje są odpowiedzialne i są zobowiązane działać na rzecz ochrony klimatu zgodnie ze stanem nauki i są zarówno odpowiedzialne wobec swoich obywateli, jak i wobec przyszłych generacji, jak i wobec siebie nawzajem jako kraje. Więc oczekujemy więcej od krajów bardziej rozwiniętych, w tym od Polski, w stosunku do krajów dużo mniej rozwiniętych, które historycznie dużo mniej wyemitowały. Więc ta opinia najnowsza właśnie Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości no może być historyczna, jeżeli chodzi też o otworzenie drogi do różnych pozwów i do dochodzenia właśnie tej odpowiedzialności po stronie różnych rządów. Więc nawet Stany są poza porozumieniem paryskim, no to jednak ta opinia także ich dotyczy, no bo dotyczy prawa międzynarodowego. Także no, wracając jeszcze do tego tempa zmian, no to co też widzimy, to nie sam wzrost temperatury powietrza, ale też jak spojrzymy na temperaturę wody, morza i oceany na świecie, bardzo, bardzo przyspieszająca zmiana. Te ostatnie 8 lat to każdy poszczególny rok to jest rekord temperatury wody. Każdy poszczególny rok przez ostatnie 8 lat, w tym także w Europie, między innymi Morze Śródziemne, też w tym roku bardzo, bardzo duże rekordy niestety pobite, jeżeli chodzi o wzrost temperatury wody.
Zastanawia mnie to, jaki ty odczuwasz jako edukatorka klimatyczna, którą sama jesteś, ten poziom świadomości, czy on rośnie, czy on maleje? Jaki jest obecnie twoim zdaniem poziom działań w ogóle w temacie zmian klimatu?
No patrząc na Polskę, bo mamy polskojęzyczny podcast skierowany do ludzi w Polsce, No to mamy różne takie badania, jak na przykład raport Ziemianie atakują, czy jest też Ekobarometr. No i te ostatnie wyniki tych akurat dwóch raportów, powiedzmy, że nie napawają optymizmem. Mieliśmy też taki na zlecenie Komisji Europejskiej regularnie się przeprowadza badania opinii publicznej i jest coś takiego jak Eurobarometr. I tam wyszło na przykład, że 52% osób w Polsce uważa, że zmiany klimatu są skutkiem jakichś naturalnych cyklów, a nie działalności człowieka. Więc no generalnie jak patrzymy na te priorytety, na tematy, jakimi ludzie się obecnie zajmują, no to tym tematem numer jeden nie będzie klimat. No, oczywiście w kontekście wojny na Ukrainie kwestie obronności, takich zagrożeń militarnych stały się czymś, na czym ludzie się bardzo martwią. A jeżeli chodzi właśnie też o rozumienie samego tematu, no to jest nadal dosyć duży poziom właśnie odrzucania tych no bardzo podstawowych faktów, jeżeli chodzi o zmianę klimatu. I tak jak mi się wydaje, że przez ostatnie kilka lat było już coraz lepiej, coraz lepiej, to teraz przez te ostatnie powiedzmy miesiące czy rok gdzieś tam jest znowu trochę gorzej. Ale no nie wiem, na ile takie jakieś osądzanie społeczeństwa polskiego, ich poziomu wiedzy czy zaangażowania samo w sobie ma sens. Wydaje mi się, że to zawsze no, jest gdzieś tam osadzone właśnie w kontekście różnych wydarzeń gospodarczo-politycznych. Ale to, co myślę, że jest jednak ważne, żeby ciągle powtarzać, to żeby też nie rozdzielać właśnie tej odpowiedzialności, bo zapytałeś też o poziom działań, a nie tylko poziom świadomości, ale jeżeli chodzi o działania, no to one są często opóźniane i blokowane właśnie też przez przerzucanie tej odpowiedzialności. Te narracje korporacji, które wszystko zrzucają na jednostkę, tak? Czyli narracja jednostki, która wszystko zwala na korporacje albo na rządy.
Ta przysłowiowa słomka, tak?
No właśnie, tak. Ale jest dużo też takiego właśnie no tych sporów, tak, że czy to ja, czy to nie ja, na ile, po co ja mam się wysilać, po co Europa ma się wysilać, po co ktoś tam się ma wysilać. No na pewno to zagrożenie, ta sytuacja, w jakiej jesteśmy, jest na tyle duża, globalna i poważna, że na pewno potrzebujemy działań po wszystkich stronach, więc to nie jest albo jednostka, albo firmy, albo rząd, tylko to jest to i to, i to. Więc ja mogę jak najbardziej promować działania systemowe, bo zdaję sobie sprawę, że bez nich nie osiągniemy wystarczającego rozwiązania, ale to nie zwalnia mnie też z jakiejś odpowiedzialności jednostki, więc ja robię swoje i też staram się dokładać do jakichś takich bardziej no, wspólnych wysiłków, tak, żeby to miało większy skutek i większe impact, jak się mówi, wpływ, nie? Po prostu większy, żeby miało, tak? Więc to nie może być albo to, albo to, to zawsze musi być to i to i wszelkie takie przepychanie się, jeżeli chodzi o odpowiedzialność, no to tak jak mówię, tylko opóźniają te działania, więc tak patrząc na zegarek, myślę, że musimy się ku końcowi powoli kierować, więc tak na koniec też chciałabym podsumować. Ostatnio profesor Szymon Malinowski też komentując właśnie ten najnowszy raport z WMO, z Światowej Organizacji Meteorologicznej, no wzywał do tego, żeby no, walczyć z dezinformacją, z chaosem, ale skupiać się na takim spójnym działaniu, wspólnym i tego chyba no bardzo potrzebujemy we wszystkich obszarach życia, ale też jeżeli chodzi o ochronę klimatu, żeby to było spójne, wspólne działanie. Szukajmy tych punktów stycznych, nie tylko polaryzacji, kłótni, ale właśnie tego, że to jest wspólna sprawa i że to każdego w jakiś sposób dotyka pod różnymi względami, więc no na tym naprawdę apeluję, żeby się skupić, żeby szukać tych punktów stycznych, punktów wspólnych i dążyć do takich wspólnotowych działań, czy to na poziomie lokalnym, w mojej dzielnicy, czy to na poziomie szerszym, kraju, czy właśnie wspólnoty Unii Europejskiej, czy jeszcze bardziej globalnie, więc no bardzo bym sobie tego życzyła, żeby właśnie to był temat, który łączy ludzi, bo chodzi o nasz dobrostan i o nasze zdrowie. To te hasła, wiecie, ratujmy planetę, działania na rzecz planety, to już wiemy, że to nie chodzi o planetę, to chodzi o nas, to chodzi o nasze bezpieczeństwo, zagwarantowanie stabilnych warunków nam, więc dlatego też bardzo bym chciała, no, żeby to był temat, który nas łączy, a nie temat, który nas dzieli i prowadzi do sporów i opóźniania skutecznych działań.
I to jest ta praca domowa, to wezwanie do działania na koniec. Dzięki wielkie, Anna. Wiem, że czasu nie było dużo, ale udało nam się poruszyć te istotne kwestie, także dziękuję jeszcze raz.
Dzięki.
Ta wideorozmowa powstała w ramach przedsięwzięcia Przeprowadzenie działań edukacyjnych, badawczo-rozwojowych oraz szkoleniowo-doradczych w obszarze zielonej i energetycznej transformacji pod nazwą TAK LEPIEJ, które jest finansowane przez Unię Europejską z Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności. Dziękujemy, że obejrzeliście ten materiał.